Wiecie co? Chcę się pozbyć tych brwi. To nie są brwi, to są trzy włoski na krzyż. Here we go. Oh boy. Okej, teraz zaczęłam się martwić, czy to... No, nieważne. Wyglądam obrzydliwie! Kocham to! Jezu, nie mogę na siebie patrzeć w lustrze. Wyglądam obrzydliwie, wyglądam obrzydliwie, o Boże, wyglądam obrzydliwie, nie mogę na siebie patrzeć! W sumie to nie jest tak źle. One odrosną, tak? One odrosną bardzo szybko. Ja zrobiłam prank sama na sobie. No nieważne, jak ja wyglądam, ale ile ja mam teraz przestrzeni do tworzenia. Wyglądam bardzo obrzydliwie. I tak się tu znaleźliśmy. Nagrywałam ten film jakiś czas temu, ale to był tylko pretekst, żeby po prostu zgolić brwi. Wróciłam, jestem tu, czas na makijaż. Poprzednim razem, jak robiłam z siebie obraz, to był to obraz typowo impresjonistyczny. Witamy w szkole Karczaka. Van Gogh, którego robiłam z dwa albo trzy razy w swoim życiu. Van Gogh tworzył w...
W okresie impresjonizmu, postimpresjonizmu. No, zahaczało to trochę o puentylizm, no nieważne.
W każdym razie to, jaką on technikę stosował do malowania swoich obrazów. Po pierwsze grube nakładanie farby, co nazywa się impasto, a po drugie nakładanie farby takimi plamkami, bądź swobodnymi pociągnięciami pędzla. Dziś zrobimy coś zupełnie, zupełnie innego od tego, bo chcę spróbować czegoś nowego. Będziemy malować na mojej twarzy i stworzymy ze mnie obraz w takich klimatach bardzo nieimpresjonistycznych. I żeby nie było, przygotowałam się do tego. Teraz możecie zobaczyć filmik, w którym maluję na ścianie swoje tło do mojego makijażu. Stosuję do tego farby akrylowe, co jest głupim pomysłem. E, używajcie pigmentów, jak malujecie po ścianach. No może akryle też są dobrym pomysłem, ale strasznie dużo się ich traci na taki malutki obrazek. Może zaczniemy od tego, że przygotuję moją twarz, czyli tak jak zwykle nałożę podkład i może trochę korektora i zobaczymy, co dalej. Ok, będziemy szli takim tokiem, jak malujemy, jak maluję zwykłe obrazy. Teraz mamy czyste płótno i na czyste płótno idzie podmalówka. Nie zapudrowałam też twarzy, jest to tylko sam podkład, dlatego że zrobimy coś, czego chyba nigdy nie robiłam, a jak robiłam, to już tego nie pamiętam. I będziemy konturować się na mokro.
Puder. I zaczniemy od konturowania. Będą Wam potrzebne wszystkie brązy, jakie macie. Brązy, ochry, umbry i ugry. I bardzo dobrze blendując, zacznę sobie podkre- podkreślę wszystkie moje jakieś mm, cienie, które padają na twarz naturalnie. Użyję do tego większego pędzla. Ok, wezmę teraz sobie delikatny różowy i delikatnie podkreślę sobie mm, na przykład policzki. Zdecydowanie podkreślę też nos. I tutaj. Biorę sobie ciemniejszy kolor, taki średnio ciepło-zimny. Lecę od konturowania oczu. Wszystko dokładnie blenduję. Ok, musimy teraz zrobić takie lekkie cut crease. Ok, może od razu zrobię dolną powiekę, yy, ale jeszcze nie do końca wiem, jak będziemy ją robić, dlatego tylko delikatnie przyjadę sobie po rzęsach. Znowu odcinamy jakby linię ponad linią, ale bardzo delikatnie. No, popatrzcie i jakby watch and learn. Jeżeli chodzi o brwi, to zrobimy je bardzo cieniutkie, takie bardzo zakrzywione i bardzo delikatne.
Teraz zaznaczę sobie nos, bo to też jest bardzo ważne. Moje oczy, jak widzicie, są niebieskie, lekko szarawe i w porównaniu do tego brązowego looku to wyglądają one oczywiście, że nienaturalnie. Dlatego, żeby to zrównoważyć, nałożę teraz na twarz trochę niebieskiego, zielonego, tych kolorów zimnych, żeby jakby zrównoważyć kolor oczu z kolorem całej twarzy. I teraz wezmę sobie żółty odcień i też mm, zastosuję go w niektórych partiach twarzy. Użyję jeszcze odrobinę pomarańczowego. I teraz, żeby to nabrało takiego bardziej artystycznego wyrazu, to wezmę sobie farby do twarzy i bardzo delikatnie i bardzo delikatnymi ruchami zaznaczę sobie jakby pociągnięcia pędzla w niektórych miejscach. To sprawi, że te, to konturowanie stanie się mniej naturalne, a bardziej takie właśnie malarskie. Teraz w ten sam sposób zrobię mój e, tors i zaraz zajmiemy się bluzką po kolei. Najpierw tors, to może dajcie mi chwilę. Ok, zrobiłam e, szyję, obojczyki, uszy, poprawiłam trochę usta. I teraz czas zabrać się za włosy. Zostawię je rozpuszczone. Wezmę białą farbę i białą farbą je pokryję.
Ok, już Wam mogę powiedzieć, że jest, te włosy się robią za jasne, więc nie będę tego kontynuować. Uuu, that's a look. I zrobię je po prostu może brązowe, co powiecie na brązowe? Żeby jeszcze było bardziej e, tak malunkowo, to domaluję kilka włosków z tej strony, bo generalnie to będę chyba pozować w ten sposób, bo jakoś tak usiadłam w ten sposób i podoba mi się ten, ten profil. Chociaż ten mam chyba ładniejszy, ten mam zdecydowanie ładniejszy, ale chyba ten... Nie wiem, zobaczymy w sumie. Teraz zajmiemy się koszulką. Specjalnie ubrałam taką koszulkę, która jest mi potrzebna w żaden sposób i teraz pomaluję również ją, ale nie farbami do twarzy, tylko akrylami i tu potrzebuję chwili. Zdobyłam inny pędzel, który jest równie beznadziejny jak tamten, ale wszystkie pędzle zostawiłam w swojej pracowni, więc nie będę po nie teraz szła, bez sensu. Makijaż jest na teraz gotowy, ale żeby zobaczyć efekt końcowy, to potrzebuję mojego tła i mojej ramki, więc przejdźmy tam. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że dzisiaj mnie oglądaliście. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej makijaży inspirowanych wielkimi mistrzami malarskimi, dajcie mi koniecznie znać i pa pa!